Uważam, że Karol Nawrocki powinien tam pojechać, prezydent Polski, zaopatrzony w gigantyczną, dokładną, ale to naprawdę profesjonalną analizę skali pomocy dla Ukrainy. Tam powinien być wyszczególniony w tej skali każdy czołg, każdy krab, każdy nabój. Innymi słowy, powinno być pokazane partnerom amerykańskim, kiedy oni tam wyciągną, a jestem pewien, że wyciągną, jak królika z kapelusza, informacje w duchu, no niestety, bracia, wy też musicie za to zapłacić, my będziemy zbroić Ukrainę, ale wy będziecie za to płacić. I wtedy wyobrażam sobie, że państwo naprawdę, czyli w tym momencie prezydent Polski, wyciąga tą analizę i pokazuje, proszę bardzo, my wyłożyliśmy na Ukrainę 200 miliardów dolarów, a tak naprawdę to chyba dużo, dużo więcej, bo skala tej pomocy to opinia publiczna być może nie dowie się nigdy, bo zdaje się, że PiS to mocno ukrywał. Nawet bez zdaje się. Ja mam pewną wiedzę od generała Samola, który dowodził Wielonarodowym Korpusem w Szczecinie, od pułkownika Lalaka z Akademii Sztuki Wojennej, z wieloma innymi ludźmi, którzy znają się na rzeczy, rozmawiałem, pisaliśmy o tym w książkach Nie nasza wojna, strefa zgniotu. Opinia publiczna w Polsce była oszukiwana o skali tej pomocy, minimalizowano tą wersję, była wersja dla opinii publicznej, wersja prawdziwa, gdzie ta pomoc była nieporównywalnie na większą skalę niż to, co mówiono opinii publicznej. Niektóre rzeczy dopiero my ujawnialiśmy w naszych książkach, to potem dopiero niektórzy mówili, no tak, rzeczywiście, tu trzeba było pomóc, no ale zrobiliśmy to, bo przecież oni walczą za nas i powielano te androny.